Dzisiaj porozmawiamy o energii i skupimy się na czakrze przyjemności. I zanim ty wyłączysz ten kanał, ty nie musisz wierzyć w energię. Nie musisz znać nazw czakr, nie musisz czuć energii, nie musisz nawet wierzyć, że jesteś czymś więcej niż tylko ciałem, bo wystarczy, że ty chcesz zrobić coś dla siebie, zadbać o siebie i to jest właśnie właściwe miejsce i właściwy czas. W tym cyklu przez siedem miesięcy zajmiemy się każdą z twoich czakr, ale tak naprawdę zajmiemy się każdym aspektem, który składa się na twoje zadowolenie i satysfakcję z życia, bo czasem wystarczy jedna rzecz, po prostu przestać się od siebie odcinać i po ludzku być dla siebie dobrym, niezależnie od tego, czy ty wierzysz w energię, czy nie. Zamiast skupiać się na całym świecie dookoła, skup się na sobie. I właśnie te siedem miesięcy, które zaplanowałam, będę wrzucać filmiki na początku każdego miesiąca, będą takim zapoczątkowaniem twojej drogi dbania o siebie. Także sierpień będzie w kolorze pomarańczowym. I może ty mówisz, że to jest czerwony? Dla mnie jest pomarańczowy. Może być, kto patrzy, tak patrzy. Więc zakładamy pomarańczowe majtki, pomarańczowy dodatek, pomarańczowe paznokcie. Nawet jeśli ty nie lubisz tego koloru, to jest wibracja czakry sakralnej i uwierz mi, kolory wibrują i to, czym ty się otaczasz, ma na ciebie ogromny wpływ. Nie tylko ludzie, którymi się otaczasz, ale również i rzeczy. Czakra przyjemności, tak zwana Swadhisthana, to czakra, która dosłownie w sanskrypcie oznacza twoje miejsce, w którym mieszkam ja. I znajduje się ona mniej więcej cztery palce poniżej twojego pępka, tak żebyś wiedziała, gdzie się ten punkt znajduje. I jeszcze zanim przejdziemy do kontekstu energetycznego, będę zawsze starała się łączyć taki kontekst trochę naukowy z energetycznym, żeby było łatwiej tobie uwierzyć, że masz ogromny potencjał. Także zapisałam sobie, że w kontekście biologicznym czakra sakralna łączy się z układem rozrodczym, hormonami, dolną częścią kręgosłupa, pęcherzem i nerkami. W medycynie psychosomatycznej uważa się, że zablokowanie energii w tym miejscu może wpływać na libido, problemy z menstruacją, napięcie w biodrach, zaburzenia emocjonalne związane z tłumieniem pragnień. Więc jeśli ty nie wierzysz w energię, ale sytuacje stresowe sprawiają, że czujesz ciągle napięty podbrzusze, że na przykład masz zaburzenia hormonalne, to nie od dziś wiadomo, że emocje łączą się z ciałem. I o tym powiem trochę później, bo na koniec dla niedowiarka, jeśli ty nim jesteś, przygotowałam kilka badań naukowych. Ale zanim wejdziemy do świata naukowego, zostańmy w tym przyjemnym świecie metafizycznym. Także w miejscu cztery palce pod twoim pępkiem, w czakrze sakralnej, znajduje się, kumuluje się twoja przyjemność, seksualność, kreatywność, emocjonalna ekspresja i poczucie własnej wartości. To jest centrum twojej twórczej siły.
Ale też twojej zmysłowości, zdolności do odczuwania bliskości z innymi. Jeśli nie masz zrównoważonych tych emocji, które są podstawą twojej przyjemności i egzystencji, może być trudno tobie pójść dalej w każdym w każdym innym aspekcie życia, jak na przykład intuicja, odczuwanie i wiele, wiele innych, w które przejdziemy dalej etapy, ale tak naprawdę najpierw musisz zadbać o siebie i o swoją przyjemność, żebyś mogła pójść dalej. Także ten miesiąc jest mega ważny i jak ja wstawię we wrześniu kolejny filmik i ty oglądasz najpierw wrzesień, to ty wróć do sierpnia, bo nie zaczynamy wrześniowego filmiku, następnej czakry podstawy, jeśli ty nie zadbasz o swoją przyjemność. No i dlaczego jest to takie ważne i jak rozpoznać, że powinnaś zacząć od tej czakry? Być może nie odczuwasz już tak wiele przyjemności z rzeczy, które dawały ci przyjemność wcześniej, albo lecisz po prostu na autopilocie na zasadzie, że nie cieszysz się z małych rzeczy, tylko po prostu je doświadczasz na zasadzie jest jak jest, jakoś to będzie, że jest zadaniowo, bez żadnego flow. Twoje libido spadło, bo to czakra przyjemności, wyzwolenia, kreatywności. Nie tworzysz na przykład, a kiedyś coś robiłaś, ale coś cię zahamowało, na przykład opinia innych i przeszłaś tylko do scrollowania zamiast do tworzenia, a wcześniej to robiłaś na przykład. I przede wszystkim czujesz też napięcie w biodrach, w dolnym brzuchu. Musimy przejść do ciała, podejść do ciała holistycznie, bo jeśli ty zadbasz tylko o medycynę tradycyjną, ale nie zadbasz o swój umysł, bo tak naprawdę mówiąc, dbam o swoją energię, możesz powiedzieć, dbam o swoje samopoczucie. Także jak zwał, tak zwał. Zacznij obserwować podczas tego miesiąca ludzi wokół siebie. Jak co zacznie się zmieniać? Być może zauważysz jakieś zmiany. Jeśli nie, też jest okej. Być może zaczniesz czuć coś więcej, odczuwać, zauważać, ale przede wszystkim zależy mi na tym, żebyś w tym miesiącu była w swojej świadomości, była w uważności. Dlatego przygotowałam Tobie pięć takich kroków, które pomogą Ci w takiej świadomości być i pracować właśnie nad tą czakrą sakralną. Punkt pierwszy. Ruch bioder. Słuchaj, ruch bioder w czakrze sakralnej jest mega ważny. Ja na przykład praktykuję rozciąganie poprzez jogę, ale jeśli ty nie chodzisz na jogę, ty nie potrzebujesz żadnych mega dużych zasobów. Możesz sobie na przykład wpisać w Google pozycja bogini yoga i na przykład codziennie z rana, zapisz sobie w notesie, codziennie z rana wykonuję pięć minut pozycji bogini. Żebyś mogła się uziemnić, poczuć, jak otwierają się twoje biodra, żebyś rozluźniła te wszystkie mięśnie, które spinają ci tą dolną część brzucha. I powiedz mi, czy tutaj jest jakaś magia? Czy ty musisz wierzyć w jakąś energię, żeby zrobić pięć minut rozciągania z rana? No nie wydaje mi się, więc nie szukaj wymówek, dobrze?
Więc otwieramy z rana bioderka, trzy pięć minut. Możesz też sobie puścić jakąś muzyczkę wyciszającą albo muzykę, nie wiem, Britney Spears nawet. Śpiewaj głośno, śpiewaj tak, żeby cię wszyscy sąsiedzi słyszeli, tak jak słyszą teraz mnie prawdopodobnie i myślą, co ona robi i kim ona jest. Ale bądź głośna, czuj siebie i przede wszystkim nawet jak śpiewasz, bądź w uważności. Pociąg. Odcinaj wszystkie myśli, które będą ci przychodzić w tym momencie. To jest tylko pięć minut i postaraj się w te pięć minut bądź uważna dla siebie. Zaobserwuj, co twoje ciało, jak się czuje. Także wpisujesz w Google pozycja bogini i lecimy z tym. Możesz też robić inne ćwiczenia na otwieranie bioder. Punkt drugi. Czakra sakralna przyjemności jest związana z żywiołem wody. Ja mam tutaj właśnie wodę. Zauważ, bo ja też dołączę do ciebie w tym miesiącu. Zauważ wodę w swoim życiu. Woda to flow, woda to, że wszystko płynie, woda to życie. Na przykład pijąc szklankę wody, nie musisz o-, odprawiać żadnej magii, że mm, ta woda ma specjalną energię, która sprawi, że odfrunę w niebiosa. Nie, ty możesz po prostu wypić tą wodę i pić ją ze świadomością, czyli z umysłem, że ta woda daje mi energię i życie, co jest prawdą. Tutaj, jeśli nie wierzysz, to sobie wpisz w Google, że woda daje ci życie. Także zauważaj wodę w swoim życiu. Jak bierzesz prysznic, bierz ten prysznic z pełną świadomością, że ta woda obmywa ciebie. Nie wiem, możesz sobie wyobrażać, że obmywa ciebie z ciężaru dzisiejszego dnia, a jeśli nie, po prostu przebywaj z wodą w ciszy. Moja ulubiona rzecz, teraz często pada w Polsce, nie wiem, czy oglądasz to z Polski, ale być może u ciebie też pada. Ja często jak widzę i pracuję i widzę tutaj za oknem deszcz, ja myślę sobie tak, Boże, jak ja bym tam wyszła. Wyjdź w deszcz. To jest najlepsze, co ty możesz sobie zrobić, bo od zawsze mówi się nam, że w deszcz trzeba siedzieć w domu. Why? Przecież to jest taki schemat, że szok. Ja po prostu czasami wychodzę tutaj na ten dywan i siadam sobie tak i po prostu jestem obecna i to nie musi być długo, żebyś się nie rozchorowała, ale bądź obecna przez dwie trzy minuty i poczuj ten deszcz, tą lekkość. I ja nie wiem, zawsze mam potem jakiś taki wyrzut endorfin, że to jest kosmos. Także deszcz, masz teraz świetną okazję, nie narzekaj na to, że wakacje są deszczowe, poczuj wodę. Może też być to jakaś kąpiel z olejkami. Obserwuj wodę w swoim życiu.
No i kolejna rzecz, która jest mega ważna i jest powiązana z przyjemnością i z otwartością tą seksualną, dotyk. Ciało, które nie jest dotykane z troską, zaczyna czuć się niechciane, nieakceptowane. Nie unikaj, że twoje ciało nie jest twoją częścią. I tutaj zapisałam sobie, że możesz wykonywać na przykład sobie masaż brzucha. Niech to będzie raz albo dwa razy w tygodniu, ale cztery palce pod twoim pępkiem z uważnością, z pełną uwagą masuj sobie to miejsce. Staraj się czuć to, że ty jesteś obecna i to, że to miejsce sakralnej twojej przyjemności tam jest. I znowu, jeśli ty nie wierzysz w energię, po prostu wpisz sobie masaż brzucha i zobaczysz, jakie to niesie korzyści dla zdrowia. Więc nie musisz czuć energii, skupiać się na przepływie, aczkolwiek być może pewnego dnia, jeśli ty będziesz robić to w pełnej uważności i skupieniu, poczujesz coś więcej. Być może zobaczysz kolor pomarańczowy, staraj się go sobie na przykład wizualizować podczas masażu. Bądź obecna. To jest słowo klucz naszego miesiąca. Obecność i przyjemność. No i to, co, o czym już powiedziałam, kolor pomarańczowy, mały dodatek pomarańczowy na ten miesiąc, który będzie tobie po prostu przypominał, że jesteś w tym procesie w tym miesiącu, bo twój mózg, nawet jeśli ty mu nie będziesz ciągle mówić, piję wodę ze świadomością, robię pozycję bogini z jogi, po prostu twój mózg będzie widział ten kolor i on już będzie wiedział, że ten kolor wiąże się z czakrą przyjemności i że w tym miesiącu ty jesteś obecna, więc nawet podświadomie te bodźce będą do ciebie docierać. I tak naprawdę kolory mają wibracje i twój układ nerwowy na nie reaguje i są na to badania. Być może jak coś poznajduję, to powstawiam wam linki i też do wszystkiego, co dzisiaj powiem, typu naukowe, powstawiam wam w komentarzu tam na dole, byście mogły sobie po prostu poczytać i same ocenić. No i punkt piąty, afirmacje. Afirmacje to zrobiło się ostatnio takie mądre słówko, ale to nie jest niczym innym niż to, co my sobie powtarzamy często, nie wiedząc nawet, że my afirmujemy. Bo zauważ, jak modne stało się w Polsce słowo masakra. I jak ty powtarzasz sobie masakra, masakra, no to to jest właśnie twoja afirmacja. I ty może nawet nie wierzysz, że afirmacja istnieje, ale powtarzając słowo tragedia, masakra, wyrzuć je ze swojego słownika. Nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak wielką moc mają te słowa. Zamiast tego zacznij, stwórz sobie afirmację, na przykład na czakrę przyjemności. Niech to będzie twoja afirmacja. Ja nie chcę tobie podpowiadać, że twoja afirmacja powinna być taka. Ale na przykład Mm, zamknij oczy i sobie zrób taką afirmację. Pozwalam sobie czuć swoje ciało. Moje ciało zasługuje na czułość, uwagę. Jest to moja wewnętrzna siła, moja wewnętrzna kreatywność i przyjemność. Więc stwórz sobie swoją afirmację na ten miesiąc, zapisz sobie ją na kartce i nie wiem, jeśli powtarzanie codziennie z rana to dla ciebie za dużo, to wiem, ustaw sobie to na przykład na tapecie w telefonie, żebyś ty czuła, że to jest twoje zdanie na ten miesiąc, na ten tydzień. Możesz sobie raz na tydzień na przykład zmieniać. No i kolejna rzecz, medytacja to nie jest nic odjechanego, to nie jest nic, gdzie ty odfruniesz w niebiosa, bo ja medytuję dwa lata i jeszcze twardo stąpam po ziemi, nie odfrunęłam, ale medytacja ma wiele, wiele pozytywnych skutków dla twojego układu nerwowego. I ja przygotowałam tobie medytację, która pomoże tobie wspierać czakrę właśnie sakralną. I ja wstawię tobie opis w komentarzu czy w opisie filmu, żebyś ty mogła sobie poczytać, zapoznać się, jak taką medytację robić. I może na początek ona się wyda dla ciebie mega strasznie odjechana i pomyślisz sobie, Boże, co ja mam z tym zrobić? Dlatego myślę, że w następnym tygodniu nagram tobie filmik, jak taką medytację robić, więc jeśli ty nie wiesz jeszcze, jak medytować i chciałabyś poczekać, to za tydzień robimy filmik i wspólnie zrobimy medytację. Właśnie gdy to oglądasz, ja jestem na wakacjach w Azerbejdżanie, więc mam nadzieję, że znajdę jakąś mega miejscówkę wśród natury, no i że właśnie taką medytację na czakrę sakralną tobie nagram. A na ten moment po prostu zamknij oczy na pięć minut z rana i bądź obecna. Więc teraz ty bierzesz notes i długopis i ja w ogóle nie przyjmuję żadnych wymówek. Żadnych. W tym momencie ja daję tobie dziesięć sekund na to, żebyś ty przygotowała sobie wszystkie potrzebne rzeczy do notowania. <clears throat> Więc ja się sobie napiję wody, a ty zasuwasz po ten notes. Dzwony kościoła. No dobrze, to krótkie podsumowanie, które ty zapisujesz. Trening dwa, trzy razy w tygodniu. Rozciąganie to nie jest żadna filozofia, żaden trudny, wymagający trening, więc jak ty nie ćwiczysz, wpisujesz sobie. Pozycja bogini, szukasz na YouTubie, jak się wykonuje, trzymasz ją przez trzy pięć minut, następnie wpisujesz sobie ćwiczenia na otwieranie bioder. No i to już od ciebie zależy, czy ty będziesz to robić dwa razy w tygodniu, czy raz. Zapisuj, <laughs> ja, ja ciebie obserwuję. Pisz to. Dobrze. Woda. Zauważasz wodę w swoim życiu. Zapisz sobie zdanie. Zauważam wodę, że woda istnieje, że składam się z wody, że woda jest ważna. Piję wodę świadomie.
Dotyk i masaże. Teraz są modne masaże twarzy, ja sobie na przykład robię masaże twarzy, ale masaż brzucha, moja droga. Jak my tu mamy wszystko pospinane w tym brzuchu. Brzuch to jest pierwszy sygnał, problemy jelitowe, spięty brzuch to jest pierwszy sygnał, że coś cię męczy, że coś tam jest w twojej głowie, co nie do końca daje ci spokój. Także rozluźniamy, wpisujemy w YouTube masaż brzucha, masz do wszystkiego dostęp, przecież w takich czasach, że ty wszystko możesz znaleźć, także nic cię nie ogranicza, ty nie masz żadnej wymówki finansowej, a czas? Przestań oglądać ten filmik i znajdziesz czas. Przestań scrollować TikToka, przestań scrollować Instagrama, wstań pół godziny wcześniej, to jest możliwe, pójdź pół godziny wcześniej spać. Także czas to nie jest twoja wymówka i ja jej nie przyjmuję. Także dotyk, masaże, kolor pomarańczowy, afirmacja, stwórz swoją afirmację. Nie wiem, jedno zdanie. Proszę cię, jeśli ty nie potrafisz sama stworzyć afirmacji, która wypływa z twojego serca, to ty wpisz w chat G P T afirmacja na czakrę sakralną i wybierz sobie, która ci się najbardziej spodoba. Ja nie będę za ciebie tworzyć twojej afirmacji, to ma być twoje. No i co się dzieje, gdy twoja czakra sakralna zaczyna działać dobrze? Jakie zmiany możesz zaobserwować po tym miesiącu? Przede wszystkim możesz zaobserwować, że zaczynasz czuć radość z małych rzeczy. Stajesz się bardziej kreatywna. Jeśli na przykład coś wcześniej tworzyłaś, ale straciłaś swoją motywację, to być może ona do ciebie właśnie wróci w tym miesiącu. Twoja seksualność i taka naturalna, niewymuszona, też możesz zaobserwować jakieś zmiany w tym aspekcie, między innymi dzięki właśnie za pomocą masażów brzucha, wyciszenia. Na przykład jeśli odczuwasz, że boisz się wchodzić w bliskie relacje, to teraz możesz zauważyć, że czujesz się bardziej odważna, że znasz swoje granice, ale jednak nie boisz się wchodzić w nowe, czujesz się odważniejsza i przede wszystkim pewniejsza siebie, swojej seksualności. No i twoje ciało przede wszystkim, ono staje się twoim przymierzeńcem. Nie będziesz zauważać w ciele swojego wroga. To są tylko jedne ze zmian, które możesz zaobserwować, ale weź kartkę, zapisuj sobie, co czujesz, co obserwujesz i przede wszystkim bądź uważna. Uważność jest twoim słowem, kluczem na ten miesiąc. Obserwuj siebie, obserwuj swoje otoczenie i sprawiaj sobie przyjemność. Więc nie musisz wierzyć w żadną energię, żeby po prostu być dla siebie dobrą. I jeśli jesteś bardziej naukowa, to przygotowałam dla Ciebie też kilka ciekawostek, które być może pozwolą mi przekonać Ciebie do tego pomarańczowego miesiąca. I zapisałam sobie tak, bo nie mam zamiaru się uczyć na pamięć jakichś naukowych dowodów, bo ja ich nie potrzebuję, ale być może jeśli Ty potrzebujesz i to ma Cię przekonać do tego, żebyś Ty zaczęła, no to ja uważam, że warto.
Mamy tak. Emocje, przyjemność, dotyk, kreatywność to wszystko nie tylko energia, to także układ nerwowy, hormonalny, neuroprzekaźniki i pamięć ciała. Więc jeśli jesteś bardziej naukowa niż uduchowiona, no to posłuchaj. Przyjemność aktywuje jądro półleżące. To część mózgu odpowiedzialna za nagrodę i motywację. Kiedy robisz coś przyjemnego, na przykład wspomniana wcześniej kąpiel, taniec, dotyk, mózg wyrzuca dopaminę, neuroprzekaźnik chce więcej. A bez dopaminy brak motywacji i kreatywności. Kąpiel może więc dosłownie pomóc Ci wrócić do życia. W sensie kąpiel przysłowiowo, ta taka aromaterapeutyczna. I mamy źródło. Ja Wam wszystkie źródła to wkleję w komentarzu, nie będę czytać tych źródeł. Później mamy. Dotyk reguluje układ nerwowy przez nerw błędny. Masowanie brzucha, kręcenie biodrami czy przytulanie się aktywuje nerw błędny, który uspokaja ciało. Mniejszy poziom kortyzolu, lepsze trawienie i spokojniejszy sen. To tylko efekt. Nie musisz znać mantr, wystarczy zacząć dotykać się z troską. Następne, już ostatnie. Twórczość obniża aktywność ciała migdałowego. Malowanie, taniec, rysowanie, wszystko to obniża aktywność ciała migdałowego, czyli tej części mózgu, która odpowiada za lęk i reakcję walcz lub uciekaj. Twórczość to forma autoregulacji, a czakra sakralna to centrum kreatywności. Także praca z czakrą sakralną to więcej niż tylko jakieś mistyczne pojęcie, ale to także nauka i wszystko to, co, nad czym ty popracujesz, tak zwane te słowo klucz, o którym ci wspomniałam, uważność i dobroć dla siebie. Nie musisz czuć i wierzyć w energię, aby pracować nad sobą, więc to nie jest twoja wymówka, że ty mi powiesz, że ty nie czujesz żadnej energii i że to jest jakiś bullshit. Być może w tym momencie twojej drogi dla ciebie jest, ale jeśli ty otworzysz się na to, żeby być dla siebie po prostu dobrą, być może zaobserwujesz jakieś zmiany w swoim życiu, więc nic nie szkodzi spróbować. Także mam nadzieję, że wziąłeś swój notes, wszystko zapisałaś, wszystko, czego potrzebujesz, jest już w tobie. Ty nie potrzebujesz żadnych zasobów finansowych. Twoim zasobem jest to, że ty możesz obejrzeć ten filmik, że ty masz dostęp do internetu i twoim najcenniejszym zasobem, który ty możesz w siebie zainwestować, jest tak naprawdę twój czas. Twój czas, nie bez przyczyny mówi się, że czas to pieniądz, więc w tym przypadku twój najcenniejszy zasób to jest czas. I ty mi nie wmawiaj, że ty nie masz siły, bo ty możesz zacząć swój dzień pół godziny szybciej i skończyć go pół godziny szybciej. Więc twój brak czasu jest dla mnie żadną wymówką. I chcieć to móc, także ja zachęcam ciebie, żebyś ty chciała.
Bądź obecna, obserwuj zmiany i daj mi znać po miesiącu, jakie zmiany Ty zaobserwowałaś w tym miesiącu. Więc tak jak wspominałam na początku filmiku, na początku każdego miesiąca będę wstawiać Tobie filmik dotyczący każdej czakry, no i też kolejne filmiki będą pojawiać się co tydzień. W następnym filmiku być może porozmawiamy o pewności siebie, bo ten temat jakoś tak za mną chodzi i też przygotuję dla Ciebie filmik z medytacją, o którym Ci wspomniałam wcześniej. Też wstawię Tobie jego opis w komentarzu, ale jakbyś nie chciała czekać, to zachęcam Ciebie do zaczynania już teraz. Także zostaw subskrypcję, bardzo mnie to motywuje i nawet jeśli ten filmik ma odmienić miesiąc czy później życie jednej osoby, to jest naprawdę warto i być może to właśnie Ty jesteś tą osobą, jeśli Ty to oglądasz. Także dziękuję, że ze mną byłaś, wysyłam buziaczki, pa, a ja lecę na wakacje do Azerbejdżanu. Także pozdrawiam ciepło i będzie dosłownie ciepło, trzydzieści pięć stopni, ale Ty korzystaj z deszczu tutaj i wyjdź w deszcz i poczuj to, że płyniesz z tym flow. Bye!